Trąd wydostał się z Pałacu Nauki. Trąd to choroba zakaźna, uleczalna, ale nieleczona jest groźna i się rozprzestrzenia. Tą nazwą określa się też patologiczne stany życia społecznego dotkniętego korupcją, nepotyzmem, pajęczyną powiązań przestępczych, mafijnych. Tak nazwana została choroba tocząca środowisko wymiaru niesprawiedliwości, znana u nas dzięki spektaklom teatru telewizyjnego pod tytułem Trąd w Pałacu Sprawiedliwości, opartym na powieści Ugo Bettiego, odnoszącej się do sytuacji we Włoszech przed kilkudziesięciu laty, ale znanej i z innych krajów, także z Polski, nie tylko przed laty, ale i dziś. Niestety, podobnych spektakli nie doczekało się zjawisko trądu toczącego środowiska akademickie. Może z wyjątkiem znanego filmu Krzysztofa Zanussiego z roku 1977 Barwy ochronne, w którym pewne przejawy patologii życia akademickiego zostały zobrazowane. Trąd nie tylko w Pałacu Sprawiedliwości. Po obejrzeniu spektaklu Trąd w Pałacu Sprawiedliwości w czerwcu 1987 roku dostrzegłem podobieństwa do klimatu, jaki był mi znany w środowisku akademickim na najstarszej polskiej uczelni. Tym spostrzeżeniem podzieliłem się z rektorem Instytutu Nascendy Uniwersytetu Jagiellońskiego, który wówczas z ramienia uczelni kierował akcją politycznej weryfikacji kadr akademickich, eliminującej niewygodnych dla systemu socjalistycznego pracowników naukowych o odmiennej od obowiązującej etyce i generalnie swoim antysocjalistycznym postępowaniem oddziałujących negatywnie na młodzież akademicką. Szczególne niebezpieczeństwo dla systemu socjalistycznego stanowiło skłanianie studentów do krytycznego myślenia. Po latach można też ocenić, że i dla transformacji. Niestety, moja diagnoza obecności trądu w Pałacu Nauki nie znalazła uznania w oczach rektora i wolał się pozbyć mnie, a nie samego trądu. Nie zamierzał nawet zbadać schorzenia. Był z wykształcenia medykiem. Nie mówiąc o podejmowaniu działań na rzecz zapobieżenia jego rozprzestrzenianiu się.
Postąpił zgodnie ze znaną zasadą. Stłucz pan termometr, nie będziesz miał gorączki. Ja gabinet rektora opuściłem, ale trąd pozostał i to na długie lata. Trąd degraduje Pałac Nauki. Gdy w okresie transformacji ustrojowej zaistniało zagrożenie, że mogę wrócić na uczelnię, argumentowano, iż to ja byłem sprawcą dolegliwości akademickich, bo po moim odejściu wszystko kwitnie. Z innych wypowiedzi w tonie alarmistycznym, domagających się zwiększenia finansowania kwitnącej rzekomo pozostałości akademickiej, wynikało jednak, że uczelnia stała nad przepaścią i obawiała się zrobić krok do przodu. Po latach, mimo ogromnej poprawy infrastruktury uczelnianej, budowy znakomitych, pięknych nieruchomości, wielokrotnego wzrostu kadry, i to wysoko utytułowanej, oraz wielokrotnego wzrostu wynagrodzeń, poziom nauki i nauczania, jak wynika z opinii niemal powszechnych, a także z rankingów, obniżył się. Można było to przewidzieć, bo po zerwaniu pozytywnych relacji mistrz-uczeń, uczniowie pozostali bez mistrzów, co raczej podnoszeniu poziomu nauczania nie służy. Wbrew obowiązkowi poszukiwania prawdy, ciążącemu na uniwersytetach od początków ich istnienia, uczelnie zaczęły abdykować z prawdy, jakby dla uwolnienia się od krępujących je zasad na drodze do postępu. To objaw trądu toczącego uniwersytety, zatrudniające na etatach teoretyków prawdy, którzy sami jej nie praktykują. Nawet w okresie komunistycznym z rozstawaniem się z prawdą się nie afiszowano, choć uniwersytety pozostawały w sytuacji schizofrenicznej, zmuszone do funkcjonowania w systemie kłamstwa. Następuje stopniowe zastępowanie nauki przez ideologię, która na uniwersytetach zaczyna dominować, a profesorowie boją się mówić, a nawet myśleć. To działo się już w systemie komunistycznym. Nonkonformistycznych akademików eliminowano, a i biologia zrobiła swoje. Po transformacji kolorystycznej uczelni z czerwonych na tęczowe proces jakby przyspieszył.
Próba zobrazowania trądu w Pałacu Nauki. Z setek moich tekstów poświęconych różnorodnym patologiom życia akademickiego kilkadziesiąt zebrałem w książkę Plagi akademickie i ostatnio Trąd w Pałacu Nauki, aby zwrócić uwagę na zjawiska degradujące domenę akademicką w Polsce, a pomijane na ogół milczeniem, unieważnianie w ramach stosowania cancel culture. We Włoszech, gdzie przed laty rozpoznano trąd w Pałacu Sprawiedliwości i stwierdzono też degradujący domenę akademicką trąd w Pałacu Nauki, od kilku lat wdrażana jest operacja Università Bandita, gdyż uznano, że dalsze trwanie takiego stanu rzeczy ogranicza nie tylko potencjał nauki, ale i całego kraju, którego rozwój zależy od jakości elit formowanych na uniwersytetach. Mimo że potencjał gospodarki i poziom nauki we Włoszech są wyższe niż w Polsce, sprawa plag akademickich została naświetlona we włoskich mediach i skierowana na wokandy sądowe. Pisałem już o tym w tekście Z ziemi włoskiej do Polski. Rzecz o konieczności odwirusowania nauki. Kurier Wnet, numer 72, rok 2020. To, co we Włoszech uznaje się za patologię, u nas niestety jest standardem i nie budzi dezaprobaty. O ustawianych konkursach na etaty czy przejawach nepotyzmu wiedzą wszyscy, także decydenci. A mimo licznych reform te plagi przetrwały do dziś. Niestety dla struktur polskiej domeny akademickiej i nie tylko, to nie jest temat na tyle atrakcyjny, aby się nim zajmować. Konferencja Rektorów KRAS świętuje swój jubileusz 25-lecia, nagłaśniając swoje sukcesy, a milcząc na temat degradacji domeny, za co w niemałym stopniu rektorzy odpowiadają. W ostatnim czasie skupili się na polityce równościowej, polegającej na nierównym traktowaniu społeczności akademickiej poprzez tworzenie przywilejów dla osób o odmiennej orientacji seksualnej. Kto by tej polityki nie respektował, musi się liczyć z konsekwencjami. Natomiast zupełnie, i to od lat, nie interesuje rektorów niewłaściwe, szkodliwe dla domeny traktowanie osób odmiennej od współcześnie promowanej orientacji moralnej i intelektualnej.
Ci, którzy są zorientowani na respektowanie stanowiącego fundament cywilizacji łacińskiej dekalogu, na którym w średniowieczu uniwersytety zostały posadowione, nie mają wiele szans na przetrwanie na współczesnych uniwersytetach. Powszechne unieważnianie siódmego przykazania nie kradnij w domenie akademickiej przejawia się nierespektowaniem własności intelektualnej, powszechnym plagiatowaniem na wszelkich szczeblach akademickich, z rektorskim włącznie. Kto by się ośmielił podnosić tę kwestię publicznie, zostaje skasowany w domenie. Wyjątki tylko potwierdzają regułę. Zresztą nie tylko chodzi o plagiaty, ale i zjawisko dostaw obowiązkowych. Dostarczanie płodów intelektualnych na konto baronów akademickich lub powszechne dopisywanie się tych baronów do cudzych prac, aby te mogły w ogóle zaistnieć na akademickich polach. To tylko przykłady objawów trądu toczącego Pałac Nauki. Zanik zainteresowania stroną intelektualną i moralną na rzecz strony seksualnej świadczy o naturalnym zaniku instytucji określanych jeszcze mianem uniwersytetów. Zamiast stanowić ośrodki promieniujące poziomem intelektualnym i moralnym na całe społeczeństwo, są źródłem trądu przenoszonego poza mury Pałacu Nauki. Trąd wydostał się z Pałacu Nauki. Z egzemplarzem mojej książki Trąd w Pałacu Nauki wszedłem do największej, głównej księgarni naukowej Krakowa, mając nadzieję, że zainteresuje się ona jej rozprowadzaniem. W witrynie widziałem m.in. książkę Jana Hartmana Etyka życia codziennego, wydaną i rozpowszechnianą jako pomoc w nabyciu umiejętności dokonywania analizy moralnej w realnych sytuacjach, jakie niesie życie. Sądziłem zatem, że dokonując analizy moralnej w realnych sytuacjach, jakie niesie życie akademickie, zainteresuję moją książką czołową naukową księgarnię Krakowa. Wszak szary obywatel akademicki i pozaakademicki winien mieć szansę porównać różne propozycje etyczne. Co więcej, na poczesnym miejscu po wejściu do księgarni zauważyłem książkę jakby z mojej dziedziny na temat współżycia naszych przodków z dinozaurami. Ścięło mnie to z nóg, bo o czymś takim kiedyś słyszałem z ust samej byłej premier polskiego rządu, Ewy Kopacz, która objaśniała, jakie straszne skutki pociągnęła za sobą obrzucanie dinozaurów przez naszych przodków kamieniami.
Zwróciłem na to uwagę kierownictwu księgarni, bo książka nie była umieszczona w dziale kurioza, tylko wśród prac naukowych. I jak zwykły obywatel ma oddzielić ziarno od plew, skoro pani premier nie zdołała, a jagiellońska uczelnia tych, co to potrafili, ze swoich murów wypędzała. Ja akurat wykładałem na tej uczelni dzieje życia na Ziemi i wiem, że od wymarcia dinozaurów do pojawienia się człowieka minęło więcej niż 50 milionów lat. Tymczasem to mnie wyrzucono negatywne oddziaływanie na studentów. A takie brednie się wydaje i oficjalnie rozpowszechnia. I to w księgarniach naukowych, pod bokiem najstarszej polskiej uczelni. Nic mi nie wiadomo, aby jakiś etatowy profesor wobec takiego stanu rzeczy zaprotestował. Tak samo się rzeczy mają ze słynnymi już dziejami Uniwersytetu Jagiellońskiego, niedostępnymi obecnie w księgarniach, ale polecanymi do nauki kandydatom na studentów Jagiellońskiej Wszechnicy. Przypomnę, że w tej historycznej książce wykreślono z historii najstarszej polskiej uczelni komunizm, stan wojenny i przewodnią siłę narodu. Więc rzecz jasna, nie wiadomo, skąd się wziął trąd w tym pałacu. Współautor tej książki, z której chyba wynika, że historia się skończyła, a przynajmniej została przerwana, ostatnio został na Uniwersytecie Jagiellońskim wyróżniony za przedkładanie rozumu nad siłę. Nagroda plus ratio quam vis. Po rezygnacji z prawdy. To jest prawdziwy hit edukacyjny. I ciekawe, jak z tym poradzą sobie wprowadzający nowy przedmiot historia i teraźniejszość, hit. Księgarnia naukowa, pozostająca pod wpływem intelektualnym i moralnym porażonego trądem Pałacu Nauki, mojej książki Trąd w Pałacu Nauki, podobnie jak i wcześniejszej Plagi Akademickie, rzecz jasna nie przyjęła po rzuceniu okiem na jej zawartość. Niewątpliwie nie mieszcząco się w ramach etyki Hartmana czy na arenie rzekomych walk naszych przodków z dinozaurami. Wystarczyło, że książka przestrzega przed lewackim marszem przez uniwersytety, czyli przenoszeniem trądu, niekoniecznie drogą płciową, aby jej do obiegu nie dopuścić.
W innych księgarniach na ogół podobnie. Wyjątki tylko potwierdzają regułę. Wystarczy spojrzeć na dwa, trzy zdania na okładce, skojarzyć trąd ze zdjęciem Pałacu Nauki, Collegium Novum Uniwersytetu Jagiellońskiego, opanowanym przez trąd, aby odmówić jej przyjęcia. Bo wie pan, my wynajmujemy ten lokal, a wiadomo, jak się może to skończyć, gdyby się ujawniało trąd. Od trądu trzeba się trzymać z dala. Rezygnując z takiego rozpowszechniania książki, uratowałem nieliczne już w Krakowie księgarnie, które jeszcze się utrzymują, sprzedając kompletne bzdury razem z publikacjami mniej chodliwymi, nawet dobrymi, ale nie traktującymi o patologiach systemu. W dawnym Krakowie książkami interesowały się elity. Stąd w centrum Krakowa księgarń było wiele. Ostatnio wraz ze wzrostem kadry akademickiej, liczby studentów, poziomu udyplomowienia i utytułowania społeczeństwa, księgarnie znikają. Znawcy życia krakowskiego twierdzą, że w centrum Krakowa więcej jest obecnie domów publicznych niż księgarni, co się jakoś koreluje z nasilonym zainteresowaniem i promowaniem wielością orientacji seksualnych przy zaniku zainteresowania orientacją moralną i intelektualną. To jest cecha współczesnych zmian cywilizacyjnych, ale odpowiedzi na postawione w książce pytanie, ku jakiej cywilizacji zmierza świat akademicki, do tej pory nie otrzymałem. Tekst opublikowany w największej, niecodziennej gazecie, jaką jest Kurier Wnet, w lipcu 2022 roku. Autor Józef Wieczorek.